Miłosz, to był dzisiaj twój debiut przed stalowowolską publicznością. E, Jak, jak się czu, tutaj czułeś przed, tą, przed tymi dwoma tysiącami ludzi?
Na pewno była lekka trema, gdyż jest to pierwszy mecz w nowym zespole u siebie w domu. Pomógł mi fakt, że grałem już tu wcześniej na tym stadionie w eliminacjach do Mistrzostw Europy w pierwszej rundzie, dlatego wiedziałem, jakie jest boisko, jakie są mniej więcej wymiary i czego się spodziewać po tym boisku, dlatego piłkarsko czułem się naprawdę dobrze, a naprawdę trzeba przyznać, że dzisiaj kibice stanowili ogromną siłę naszej, naszego zespołu.
No, dzisiaj miałeś, dzisiaj, dzisiaj zachowałeś czyste konto, miałeś kilka dobrych interwencji, ale ta w pięćdziesiątej siódmej minucie, kiedy sam na sam z Michałem Feliksem wy, wybroniłeś tą sytuację, to jest naprawdę chapeau bas.
Zachowaliśmy czyste konto my jako zespół, bo trzeba powiedzieć, że mieliśmy jasne założenia, jak chcemy grać na drugiej połowie i cechy wolicjonalne były naprawdę na wysokim poziomie, więc chwała chłopakom za to, że udało nam się zachować to czyste konto. Co do samej sytuacji, no cieszę się, bo bramkarz w momentach, kiedy no, drużyna go potrzebuje, musi pomóc, także jestem od tego i no wiadomo, zawsze te zero z tyłu cieszy.
No, od, od razu po tej interwencji podbiegł do ciebie Damian Oko i pogratulował ci tej świetnej interwencji.
Tak, na pewno, bo to był ważna, ważny moment tego meczu i wiedzieliśmy, że możemy tym podbić sobie taką pewność siebie w spotkaniu i możemy też zdobyć bramkę na jeden zero dla nas.
Dzięki bardzo.
Dziękuję.